Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego pamięć o nałogu potrafi tak bardzo kłamać? No właśnie, w dzisiejszym materiale, który jest oparty na bardzo ciekawym źródle, zajmiemy się tym potężnym, ale często totalnie źle rozumianym aspektem zdrowienia. Chodzi o to, dlaczego powrót do nałogu, cóż, dlaczego nigdy nie wygląda tak, jak go sobie malujemy w głowie.
I to jest, wiecie, pytanie klucz. Naprawdę wiele osób w procesie zdrowienia się nad tym głowi. Dlaczego mózg z taką łatwością podsuwa te miłe wspomnienia, tę pierwszą ulgę, tę euforię z samego początku? To właśnie ta iluzja, to wspomnienie jest paliwem, które napędza chęć powrotu. Ale czy ten obrazek w ogóle ma coś wspólnego z prawdą?
Dobra, to wejdźmy w to głębiej. Zobaczmy, jak ta nasza pamięć potrafi zbudować miraż, który sprawia, że przeszłość wydaje się, no, o niebo lepsza niż była naprawdę.
Bo widzicie, mózg osoby uzależnionej działa trochę jak szukacz skarbów, tylko że szuka albo ucieczki od bólu, albo goni za przyjemnością. I w tej pogoni tworzy taką fałszywą historię, która kusi obietnicą, że da się wrócić do czegoś, co kiedyś wydawało się dobre. A co z konsekwencjami? No cóż, o nich mózg jakoś tak wygodnie zapomina. No dobrze, a teraz, teraz zderzmy się z jednym, ale za to niezwykle mocnym stwierdzeniem. Stwierdzeniem, które, powiedzmy sobie szczerze, rozwala całą tę fałszywą narrację w pył. Już nigdy nie będzie tak jak na początku. Proste, prawda? To jest ta kluczowa prawda, którą autor materiału źródłowego wbija nam do głowy. Ta satysfakcja, której szuka się w nawrocie, jest jak duch. Można go gonić, ale nigdy, przenigdy się go nie złapie. Ta pierwsza, czysta euforia jest po prostu nie do odtworzenia. Koniec. Kropka. I to porównanie pokazuje to czarno na białym. Z jednej strony mamy tę fantazję w głowie ulga, powrót do starych dobrych czasów, a z drugiej, z drugiej mamy brutalną rzeczywistość. Nawrót to poczucie winy, to wstyd i cała lawina konsekwencji, która spada na głowę praktycznie od razu.
To teraz zobaczmy, jak to wygląda od środka. Jakie to uczucie tak naprawdę na poziomie emocji, zaraz po tym, jak złamie się abstynencję.
Bo zamiast tej wyczekiwanej ulgi i euforii przychodzi coś zupełnie innego, taka miażdżąca fala negatywnych emocji. To nie jest żadna przyjemność, to jest, powiedzmy wprost, emocjonalna kara. Wina, wstyd, żal, rozczarowanie samym sobą. To jest prawdziwy koktajl uczuć, który serwuje nawrót.
No i ten emocjonalny koszt, on prawie zawsze idzie w parze z bardzo realnymi, namacalnymi stratami.
Żeby to dobrze zobrazować, posłuchajmy historii Dominika, którą przytacza autor.
Mamy więc Dominika. Facet przez siedem miesięcy ciężko walczył o trzeźwość, budował nowe życie, naprawdę cieszył się nim. A potem, potem przyszedł jeden weekend, jeden, i wszystko, co zbudował, poszło z dymem.
A teraz spójrzcie na tę liczbę. sto pięćdziesiąt tysięcy. To jest szacowany finansowy koszt tego jednego weekendu. To nie jest jakaś abstrakcja. To jest realna kasa, skonfiskowany samochód, problemy prawne. To wszystko wydarzyło się w ciągu zaledwie kilku dni. I tu dochodzimy do sedna. To są słowa samego Dominika i one mówią wszystko. Mimo tych gigantycznych kosztów nagrody nie było. Absolutnie żadnej. Zero przyjemności, zero satysfakcji. Była za to spirala wstydu i tego potwornego żalu, że w ogóle w to wszedł. No dobrze, ale dlaczego historia Dominika jest tak typowa? Bo to nie jest żaden przypadek. Cały klucz leży w tym, jak uzależnienie przeprogramowuje nasz mózg. I to jest absolutnie fundamentalna sprawa, którą trzeba zrozumieć. Mózg się nie resetuje do ustawień fabrycznych. Nawrót nie cofa nas do samego początku przygody z nałogiem. Nie. Pamięć neuronalna działa inaczej. Ona natychmiast, bez żadnych wstępów, odpala ostatni, najgorszy etap uzależnienia. Ten proces można opisać jako taki neurologiczny skrót. Zamiast wracać do tej początkowej, romantycznej wizji haju, mózg robi skip. Przeskakuje wszystkie te fajne etapy i ląduje od razu w bolesnym finale. Odpala całą tę paranoję, lęki i strach, które były na samym końcu. Żeby nie było, że to tylko jeden przypadek, autor podaje kolejny, krótki przykład. Ktoś po latach trzeźwości poczuł satysfakcję przez piętnaście minut. A potem? Potem były dwa tygodnie totalnej destrukcji wszystkiego, co przez te lata udało się odbudować. No cóż, bilans jest prosty. I zawsze, ale to zawsze, na minusie.
I teraz najważniejsze. Zobaczmy, jak cała ta wiedza, to zrozumienie, może stać się naprawdę potężnym narzędziem w zdrowieniu.
Bo tutaj dochodzi do takiej głębokiej zmiany w myśleniu. Zamiast czuć, że czegoś sobie odmawiamy, zyskujemy siłę płynącą ze zrozumienia. Nie mogę brzmi jak kara, jak zakaz, ale nie chcę. Nie chcę to jest świadoma, wolna decyzja. Decyzja oparta na wiedzy, że to się po prostu po ludzku nie opłaca.
I właśnie to zrozumienie jest, można powiedzieć, ostateczną bronią przeciwko głodowi. Kiedy ma się tą świadomość, że nagroda jest tylko iluzją, a cierpienie jest praktycznie gwarantowane, nawrót przestaje być kuszącą opcją. Staje się po prostu nielogiczny. I z tym pytaniem na koniec zostawiam. Pytaniem, które tak naprawdę zmienia całą perspektywę. Bo to przestaje być kwestia siły woli i walki z jakąś pokusą, a staje się kwestią świadomego wyboru opartego na twardej, brutalnej prawdzie. No bo skoro wiadomo, że nigdy nie będzie tak samo, to po co w ogóle tam wracać?